Szczęść Boże wszystkim biorącym udział w naszych adwentowych wyzwaniach. Mam na imię Witek, należę do Odnowy w Duchu Świętym, grupa Emaus przy parafii Andrzeja Boboli w Starosielcach. Zostałem nominowany do przygotowania wyzwania adwentowego na dzisiejszy dzień, 3 grudnia. A więc w pierwszym czytaniu, bo do niego się odnoszę, prorok Izajasz mówi: W ów dzień śpiewać będą te pieśni w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On jako środek ocalenia umieścił mur i przedmurze. Otwórzcie bramy, niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności, jego charakter stateczny. Ty kształtujesz w pokoju, w pokoju, bo Tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą, bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi. I właśnie. A teraz wyzwanie na podstawie tego czytania. Chciałbym, abyś rozejrzał się wokół siebie, swoich znajomych i znalazł taką osobę, która właśnie jest taka wyniosła, niedostępna, zadufana w sobie. Takie miasto niedostępne. Proszę, powierz ją Bogu w modlitwie i poproś Pana, aby pozwolił jej budować od nowa na skale, którą jest Jezus Chrystus. Proszę, dopomóż w tym wezwaniu.